Dzień dobry, nazywam się Artur Czesak, prowadzę między innymi portal dialektologia kropka p l, właściwie on dopiero zaczyna działać w swoim drugim wejściu. Jestem redaktorem portalu serwisu dobry słownik kropka p l, ale dzisiaj dialektologicznie, językoznawczo o prawdzie. To nie będzie wielce filozoficzna debata, ale jednak zerkniemy sobie na temat, pomyślimy na temat słowa prawda i zerkniemy do niektórych źródeł, a zwłaszcza do historii tego wyrazu w polszczyźnie. Na pewno wszyscy słyszeli już dowcip, jak to ksiądz Tischner, ksiądz profesor, wybitny filozof, uczeń Romana Ingardena, fenomenolog, publicysta, mówił o góralskiej hierarchii prawd i było to mniej więcej tak, jak tutaj zapisali dziennikarze Tygodnika Powszechnego: święto prawda, tys prawda i, za przeproszeniem, gówno prawda. I tutaj to jest napisane w zasadzie dobrze, można by się spierać o to, czy tys nie powinno być przez Z, skoro to jest też przez ż z kropką pisane. I widzimy, że w odróżnieniu od polszczyzny ogólnej w niektórych miejscach jest O, tu gdzie w polskim języku literackim jest A, czyli nie święta prawda, lecz święto prawda. Tys prawda, nie też prawda, czy nie tyż prawda. Zatem w przymiotniku w rodzaju żeńskim, w mianowniku mamy a na o zmienione. To jest typowe dla wielu polskich i okołopolskich systemów językowych, że tam była taka dawna długość, która u Czechów pozostała długością, a w polszczyźnie i okolicznych dialektach raczej zmiana długości, czyli tej jakości, przeszła, czyli ilości, długości dźwięku, przeszła w jakość, czyli z A długiego zmienił się ten dźwięk w O albo w dźwięk pośredni między A i O, co najlepiej słychać być może jeszcze w okolicach Rzeszowa na przykład, może też Tarnowa.
I o czym to ja mówię? Ano o tym, że dialekty są w polszczyźnie czy w Polsce coraz słabiej znane. W związku z tym pojawia się taka sytuacja, że nie zawsze poprawnie się wypowiada tę maksymę, skoro ma być ona wypowiedziana jakoś dialektalnie z odniesieniem do Podhala. Kim był ksiądz Tischner i jak debatować umiał o prawdzie, pokażą nam te zdjęcia archiwalne. Tu są linki. Zapraszam do odnalezienia sobie na stronie tischner kropka p l debaty Czym jest prawda. Debatę tę toczył ksiądz profesor Józef Tischner w kapitularzu krakowskich Dominikanów z najwybitniejszym żyjącym wciąż filozofem analitycznym Janem Woleńskim. Woleńskiego słuchać zawsze warto, Tischnera spuściznę czytać niebezkrytycznie także. No i teraz popatrzmy na przykład negatywny, sympatyczny, z bogatym życiorysem aktor Jerzy Nasierowski, który chce jakoś odnieść to, że zwykli ludzie nie żyją problemami stolicy Polski, ani nawet stolicy Śląska, Wrocławia, tylko żyją życiem potocznym, ani ich afery, ani kwestie polityczne czy ustrojowe bardzo nie zajmują. I zobaczymy, czy nam się tutaj włączy, oko, włączą okolice ósmej minuty. Będzie chciał powiedzieć aktor Nasierowski, święta prawda, tak jakby dialektalnie, tak jakby językiem prostych ludzi.
Stałem, coś zrobiłem jako ten taki, taki tam statysta. To ja też byłem wciągnięty w tamto, a nie w to, co tam stolica, a nawet ten Wrocław, bo to było pod Wrocławiem. Jezu, daleko i nieprawda. Oj, prawda. Świnto prawdo.
No straszne, no straszne, powiedział aktor święto prawdo, czyli to jest ciekawe, bo aktorzy powinni mieć taki słuch, zdolność, jak to sami nieraz mówią, małpiego zapamiętywania tekstu. Przecież nieraz grają spektakle w obcym języku, nieraz w języku, którego nie znają. Niedawno słuchałem audiobooka z nową książką Andrzeja Grabowskiego, który właśnie tak opowiadał o uczeniu się do jakichś spektakli granych za granicą, gdy nie władał płynnie na przykład angielskim, a po angielsku spektakl był do odegrania. Więc tutaj okazuje się, że gdy aktor improwizuje, to nie umie powiedzieć świntoprawda, tylko mu z tego wyszła odwrotna świntoprawdo, czyli
Oj, prawda? Świnto prawdo.
świntoprawdo, czyli przymiotnik dobrze, ale prawda zmieniła się w słowo prawdo. No, dajmy spokój aktorowi. I teraz popatrzmy trochę na przeszłość języka i skąd się to mogło wziąć i jak to wyglądało dawniej. Lewy górny róg to zapisy w języku starocerkiewnosłowiańskim. Drugi wyraz to jest prawda. Prawda. Trzysylabowy. Pierwsze trzy literki to pra, potem jest w i tak zwany jer, czy też jer przedni i sufiks da. Później tutaj w prawym górnej, w prawej górnej części fragment książki Jana Łosia Głosownia historyczna, który na alfabet łaciński nam to transkrybuje i pokazuje, że polskie słowo prawda ma związek z tym prasłowiańską, z prasłowiańską formą prawida. Gwiazdka mówi nam, że jest to forma rekonstruowana, o ile zapis w lewej górnej części to cytat z zachowanych tekstów starocerkiewnosłowiańskich, o tyle jak było w prasłowiańszczyźnie, to sobie musimy zrekonstruować. I co dalej? Ten jer zanikł i być może w tym przypadku, choć to się wahało w szesnastym wieku i u Reja było inaczej nieco niż u Kochanowskiego, który za momencik, mogło się wydarzyć tak, że zaniknięcie tego jeru, tego, tej literki, jak miękki znak rosyjski, kto się uczył po w, jest, spowodowało, że głoska A zaczęła być dłuższa, zaczęła brzmieć prawda, a w szesnastym wieku, a może trochę wcześniej, powstała z tego głoska pochylona, tak zwana samogłoska pochylona, brzmiąca pośrednio między A i O. Jak to wyglądało w piśmiennictwie wieku szesnastego, pokazuje nam fragment fraszki Jana Kochanowskiego. Mamy tutaj A z kreską, nie rzekł jako, i takie A z kreską u Kochanowskiego czytać należy jako A, a A bez kreski, jak w słowie żaden, możemy w przybliżeniu czytać jako O. No sami znamy ze współczesnych tekstów żodyn, żodyn, taka trochę parodia śląszczyzny, częsta w memach, ale rzeczywiście jako żaden. I teraz dojdziemy do prawdy. Prawda ma A bez kreski, czyli to jest prawda. A z wieka z kreską, czyli A. I jak to przeczytać? Człowiek Boże Igrzysko? Nie rzekł jako żyw żaden większej prawdy z wieka, jako kto nazwał Bożym Igrzyskiem człowieka. Taka to igraszka z prawdą nam się dzisiaj wydarzyła, a nie mielibyśmy tej uciechy z rozważania tej kwestii, gdyby nie wiedza dostarczana nam przez historyków języka i dialektologów. Zapraszam na mój portal dialektologia kropka p l, do mojego serwisu, może portal to za dużo powiedziane, zobaczymy, co z tego będzie za lat kilka, do mojego serwisu dialektologia kropka p l i tam będziemy się uczyć o dialektach naszej części słowiańszczyzny. To mówiłem ja, Artur Czesak. Dziękuję bardzo.